Siema, jest to już czwarty odcinek mini trików. Dzisiaj nauczymy się Impossible. Do Impossible będzie nam potrzebne ollie i Impossible wygląda tak. Y, robimy ollie, naciskamy na tail, robimy ollie i palcem środkowym mocno pchamy deskę do siebie. Ona, yy, mocno pchamy deskę w stronę, w, w lewą stronę. Deska robi obrót naokoło naszego palca i potrzebne nam jest do tego sklejenie. Może wam to nie wychodzić, bo ten trik, znaczy nie jest on takim bardzo dobry, bardzo dobrym trikiem, no ale nie zawsze go się umie. Kiedyś ja robiłem Impossible, jak zaczynałem jeździć tak, że rzucałem deskę naokoło i sklejałem. To zły. Mam to na pierwszym filmiku, jaki nagrałem jeszcze na tech decku i ten.